R6 już jest przygotowana, ale Benelli BN 125 w bardzo fajnym, charakterystycznym malowaniu fluo z czarnym, rocznik 2021. No i co, powiedz mi, ile go masz lat?
No, 2 lata go miałem, od nowości z salonu kupowany przeze mnie.
Kupiony w autoryzowanym serwisie Kawasaki, dodam tylko. Ma przejechane już ile, powiedz mi?
Aktualnie ma 5284 km.
Dodamy również, że był na gwarancji. Zdarza się w chińskich pojazdach rozszczelnienie chyba głowicy czy silnika?
Silnika to było.
Silnika, tutaj serwis stanął na wysokości zadania, został silnik wymieniony na nowy, jest to potwierdzone w karcie gwarancyjnej. Jesteś pierwszym właścicielem.
Dokładnie tak.
Jest pierwszym właścicielem, pojazd trafia do naszego komisu. My ten pojazd będziemy jeszcze, zobaczcie, czyścić, przygotowywać, sprawdzać i on będzie za 7,5 tysiąca z małym przebiegiem, pierwszy właściciel z nowym silnikiem tak naprawdę do kupienia w naszym komisie, dlatego dzwońcie.